How did it go? Did you find a way into Irak's building?
Yeah, Bedbug's on board and waiting for my call. Let's talk about the access card Iraq was wearing. That's our only way into his room.
It's an RFID tag. We can clone it, but you need to get very close.
Bedbug says Iraq's attending an auction. That's my chance.
The auction, yes. Remember that briefcase Iraq had?
Hard to forget. Crushed the guy's skull with it.
Right. He said it had the guest list inside. You can thank me now because I've been tracking that case. Now let me check.
That was quick thinking. If we get that briefcase, can you find me a name on the guest list? Name I can borrow.
Exactly my thoughts. I'm sending the briefcase location now.
Cześć, witajcie w kolejnej misji. Tym razem będzie to wojna o teczkę. <laughs> Tak się domyślam. Bo musimy ją zdobyć. Bo jest bardzo ważna. Misja jest niedaleko. No, szybciej. Ach, te klaksony, one w każdym samochodzie są takie same. W każdym. Szkoda. Nie postarali się, generalnie, robiąc tą grę. Ktoś powinien <laughs> za to odpowiedzieć, ale oczywiście Ubisoft się nie przyzna. Będą sobie lizać, nie powiem już co. Dobra, docieramy do miejsca. O, okruchy chleba. No. I skręcamy. Gdzie to jest? Na dole? Sekundę. <laughs> Wybaczcie, już jestem. Musiałem na chwilę odejść. Dobra, wychodzimy, bo widzę, że na dół musimy zejść.
Hey, would you like one? It's going out of business sale.
Co trzymasz? A, gazetę sprzedajesz. Myślałem, że ulotki, to chciałem cię już dziabnąć. Okruchy chleba. No to ciśniemy. Okruchy chleba, dziwnie ten się nazywa. Ta misja.
I'll need to move carefully. If I can count on anything, Damien will be working an angle. He's got another agenda. Okay, right now I need that briefcase.
Śledź teczkę. O Jezu.
Okay, I know what you're thinking. I'm trying to sell you God, but it ain't that. Take one, you'll see.
Chicago. Grożenie radnemu.
Hang on, son.
Co?
Okay, I know what you're thinking.
Nie gadajcie, że muszę człowieka teczkę gonić teraz. I że kioskarz mnie wyczaił. Czy ja mogę iść po prostu? O! Co ona ma? Konto bankowe.
The environment wants help save our planet.
Co masz w koncie?
Practical everyday tips, please help save the planet.
Dobra, on jest głupi. O.
Do you see the case?
No.
I do, it's moving. Wait. I can't believe it.
O.
What?
Hey, will you like one?
Quinn's guys are pulling some old school gangster shit.
Those are going out of business soon.
A briefcase swap. Really?
Do those actually work?
Never seen one of these. Why are they doing this? They fool CTOS.
Uuu.
Anybody watching through a monitor would see every swap.
They're trying to confuse the detection software. Interesting.
Hey, sweet 2-for-1 deal right here. Getting the most exclusive spot. Hey, bring a date.
No kurde. No jak ja mam przejść? Może tędy, o. Hop.
Path to enlightenment is found through study.
Oj, nie gubię celu. I przejdę tędy. To. <gasps> Zauważył mnie. No kurde, jak ja mam ich złapać? To znaczy tego typa. Że ja powinienem po cichu ich wykańczać. Nie, bo to nawet jak się strzeli z tłumika, to wszyscy będą wiedzieli. Chyba żebym ich wykańczył. No nie, bo jestem w środku miasta, no to też dupa. Dobra, to jedziemy. O, klucz system... Ktoś tu miał klucz systemowy.
Do you see the case?
I do, it's moving.
Kto? Kto miał klucz systemowy?
I can't believe it.
What?
Quinn's guys are pulling some old school gangster shit.
Oj, ktoś tu miał.
Briefcase swap. Really?
Do those actually work?
Never seen one of these. Why are they doing this?
Serio, gro?
They fool CTOS.
Anybody watching through a monitor would see every
They're trying to confuse the detection software.
Nie da rady.
Interesting.
Interesting, tak? No i mam go śledzić, tylko ten. Jak ja mam ich tu pominąć? Jak ja mam ich tu pominąć? Dobra. Może tak. Hop.
I know, it's ridiculous.
Po prostu będę stał. No i ten gościu będzie się tu kręcił. Jak czop.
I'd love to, but I just can't.
Ha. No dobra, póki mnie nie widzą, mogę tak stać. Nie, tylko nie motorówka. Nie. Gdzie jest druga? Żołnierz. Dobra, dobra, nie chcę ich profilów. Chcę tego gościa, co on tam robi? Mamy alkoholików. O, jest. Śledź łódź.
They got the case on a boat heading upriver. I got a bike here I'm gonna follow.
Maybe I can see where they're going. Give me a sec.
What do you have nearby? My guess, this will be a short trip.
Jak ja mam łódkę sobie załatwić?
Okay. No. No. Wait. There's an old marina bought by Lucky Quinn in 1967.
That's gotta be it.
Says it's been closed to the public since the 80s.
Jak ja mam go dorwać? No weźcie. O, jest coś. No, Aiden, ty się nie baw tutaj w parkurowca. Tylko dawaj łódkę. No, chodź. Zakręcamy. Szybciej. Szybciej. Nie, kurde. Dobra. Gdzie on płynie? Znaczy wiem, że do starej mariny, ale... O, hej, tam muszę się kiedyś wybrać. Tam nie byłem. Latarnia. Może spotkam starego człowieka. Bo może. <laughs> A, tam, do tej małej. Myślę, że tam widzicie u góry? Właśnie tam w tą stronę, gdzie się kieruję. To wygląda jak mała marina. Przecież go nie... Przecież go widzę, no weźcie. Gro. Jak ja miałbym na tym motorze, co na początku mi pokazali, żebym go wziął, ścigać go, no to bym w ogóle go nie dogonił. Gdzie on jest? Zlokalizuj teczuchę. Tu gdzieś jest kamera? Ej, obracam bez użycia silników chyba. Jest, tu teczucha jest. Jest ziomek z teczuchą.
Jest cały czas ziomek z toczychą. <laughs> Nawet nie widzi, a teraz jest głupi, bo i nie widzi. Jakieś kamery. Potrzebuję kamery. Ty ziomek, gdzie ty uciekasz? To jest jakiś czop. A nie mogę go wyłapać. Proponuję. Dobra. Dostań się na teren mariny, aby dotrzeć do teczki. Okej. <laughs> Dzięki. Dzięki za miejscówę, ziomek. Co ty robisz? No, aha, nie umiesz wejść. Lol. No weźcie, tu mógł, a tam nie. Jest składnik chemiczny. O, teraz pokażę wam crafting. Nie wiem, czy pokazywałem. Aby odblokować zdolność, na razie nie potrzebuję. I tutaj mamy tak, że mogę 14 wabików zrobić. Nie, ja mam 14, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Odłamkowy. No nie, wszystko mam, więc... To znaczy wszystko to, co używam. Co to jest? Premia koncentracji. Aby stworzyć, odblokować zdolność. A, to ja muszę nacisnąć tak. Pilsy. E. Drzewko zdolności. Magia. Zdolności walka. Hakowanie walka. Gdzie ja tu mam jakąś ten... Concentration. Może tu. Wytworzone przedmioty. Hakowanie nie. Koncentracja. Czy to mistrz strzelby? Shaper? To? Krytyczna koncentracja. Odnawianie koncentracji przy bardzo niskim poziomie zdrowia. I znaczące wydłużenie ogólnej koncentracji. Ile? O, 8 punktów mam. No to weźmy sobie to. Weźmy sobie to, bo przez rękę mówiłem, to nie wiem, czy słychać było. To było <laughs> tuk to the head. Premia pigułka powodująca potężne... O, tego szukałem. Dziada. Dziękuję. Teraz E mam wziąć. G.
Tu się zbugowała ściana, śmieszna. Śmieszne jest dlatego, że wam mówię, że to jest śmieszne. Haha. Nie, to nie było <laughs> śmieszne. Odłamkowy wabiki. Ja będę się bawił w wabikowanie. Za ścianą jest gościu. Jak ich dorwać, jak ich dorwać? Tędy mogę wyjść. Tędy chyba będzie łatwiej. Chociaż tędy ich przytulę, ale będę miał dookoła. A sprawdźmy. Tyk, tyk, tyk. Richtig, tik. Dzień dobry. Czy jest tu kamera? Nie. Całe miasto jest w kamerach, a ja raptem nie mam. Gdzie jest jakiś kolo tam? A tam jest. Proponuję zmienić broniałkę, synek. Daj mi broniałkę. Nie. Ale nie ten. Potrzebuję pistoletu z tłumiczkiem. I... Wzburzyli się. No, nie możesz się przytulić do drzwi, lol. Dobra, to się nie przytulaj w ogóle, skoro nie umiesz. O, tamten poszedł Nie, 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 nie. Odsuń się. Nie, on się przeziębił, mówię ci. Mówiłem, że się przeziębił. Jestem hitmanem. Jestem hitmanem. Kolejny się pójdzie przeziębić. Oni się wszyscy lubią rozchorowywać. Tam nikt mnie nie widzi, co? O! Szukają ludzi, czy nie szukają? Oj. Żeby się z drugiej nie zaczęli bulwersować. Idzie tam. Oni myślą, że ja tu jestem. A mnie tu nie ma. Nie ma mnie. Ziomek! Wydawało ci się. No właśnie. Oj, dużo ich tu. Oj, ja to wysadzę. Niech tylko podejdą. Podejdzie. No, no kurde, no wybuchło, no zdarza się. Oj.
Look out! Get down!
Ej. No, co się działo? A, on ma ten.
Whoa there! Ah, that's too bad!
No i się zaczęło. Chciałem po cichu, a ten miał kamizelkę. Tu coś komuś tyka. Ten na dole jest bezpieczny. O, ten jest bardziej. Jak tu się włączało tę koncentrację? Myślę, że piksy są lepsze. Teraz. No, wziąłem te piksy, czy nie wziąłem? Oj, biegnij, biegnij. Oj. Tu jest ziomek? Nie. Znaczy on tam gdzieś jest, ale ja go olewam. O kurde, osłonę mi zabrałeś, świnio. Dobra, zmieniamy broń. Nie, nie na tą. Muszę najpierw tego chyba ścisnąć. Gdzieś tu był. A nie. O, tutaj. No, co się kamero? Kamera się czasem tak lokuje dziwnie. No, zapraszam. Zapraszam. Ja się odsunę, żeby nie było, że on ma strzelbę i mnie dziabnie za jednym rzutem. Zabójstwo weterana. Trollololo. Taki z niego weteranek z koziej... Coś tam. Czemu nie mogę wziąć tych pigułek? Przecież odblokowałem tą umiejętność. Da. No i co się tak patrzysz? Chodź tu. Chodź tu. Gdzie jest celownik? A. Przez drzwi będziesz strzelał teraz. Shit. No chodź. <laughs> O. Broń R2000. Pistolecik maszynowy. No dobra. Lol, wszystkich wyciąłem? Nie, tam jeszcze jakiś czop był. Z drugiej strony. Dajcie kasę chociaż. Tyle z was pożytku <laughs> dla tego miasta. Tam ktoś został jeszcze. Aidik. O, bierzemy fiuta. Co to jest? Scan. CTOS. O, też bierzemy. Coś jeszcze zanim ja zacznę to G robić? Nie. Ja chcę też zobaczyć Aiden, nie zasłaniaj. Co? To tylko teczka jeszcze jak ładnie ułożona. W jakiej oprawie?
I'm sending the guest list from the case. Whatever this auction is, club's not taking chances. Security will be tight.
Okay, so we'll find you a suitable identity. Not a regular.
Someone from out of the country. A guy they won't recognize.
Okay.
Okay, this one. Can you pull off a Mr. Pang?
I don't think so. Any Europeans?
Nicholas Crispin, 32 years old, expat American, hasn't been back in 12 years.
That's the one.
Oh my God, they list his preferences. This man is sick and filthy rich too.
Will anyone miss him?
What do you mean, miss him?
Clara, if I'm stealing his identity, I can't have him around blowing my cover. I can't keep him alive.
Oh. No, I guess not.
My sister's missing, Clara. I'm gonna do whatever it takes to get her. Listen, if this is too much for you, you can walk away. I'll understand.
No, I'm fine. Nobody's going to miss this dog. This is a good match. He's supposed to pick up his car at the dealership.
All right. I'll meet him there.
A my się spotkamy z nim w następnym epizodzie. Cześć!
This auto shop's in Mad Mile. Yeah, I'm gonna need to hack the district control center first.